Tomasz Sikorowski, kandydat do Senatu z okręgu numer 13, czyli okręgu włocławskiego.
Witam serdecznie. Tutaj także Michała Czajkowskiego, rzecznika prasowego, który także startuje do Sejmu z listy Kukiz 15 z miejsca 10. Spotkaliśmy się tutaj, aby zaprezentować filary naszej kampanii. Filary merytoryczne, na których będziemy się skupiać w tej jesieni. Jest to prawo, podatki, emerytury. O prawie i podatkach opowie więcej Michał.
Musimy zdać sobie sprawę z jednej bardzo ważnej rzeczy. Fundamentem silnego państwa jest proste, przejrzyste i klarowne prawo. Prawo, które zrozumie każdy obywatel. W 2014 roku polski rząd uchwalił 25 tysięcy stron maszynopisu aktów prawnych zmieniających bądź tworzących nowe prawo. To jest tak zwana biegunka legislacyjna. Trafnie ujął to były poseł Andrzej Sośnierz. Z tą biegunką nieuchronnie wiąże się również kwestia przewlekłości postępowań. Średni czas trwania sprawy z zakresu prawa pracy wynosi 5 miesięcy. W przypadku spraw karnych ten termin wydłuża się nawet do miesięcy 9. Jesteśmy w czasie kampanii wyborczej, w której możliwe jest wytoczenie tak zwanego procesu w trybie wyborczym. Oznacza to, że w ciągu 3 dni sprawa zostaje rozpatrzona. Jak widać, można mieć sprawne sądownictwo. Wystarczy mieć tylko na to fundusze i energię. My mamy energię do zmian, a fundusze znajdziemy. A znajdziemy dzięki czemu? Przede wszystkim po uproszczeniu prawa będziemy w stanie obniżyć podatki. Jesteśmy środowiskiem, które od zawsze powtarza, że największym złem ustroju podatkowego jest po pierwsze jego skomplikowanie, a po drugie ilość danin, które państwo nakłada na obywateli. Postulujemy likwidację podatków dochodowych PIT-CIT, a także pochylimy się nad innymi obciążeniami tylko po to, abyśmy mieli więcej pieniędzy w kieszeniach, abyśmy mogli je wydawać na to, co chcemy, a za pozostałe wpływy do budżetu właśnie uprościmy prawo i pozwolimy ludziom działać.
Mówiąc o podatkach, mimo wszelkich zaklęć lewicowych tutaj publicystów, ekonomistów czy filozofów, do nich także należy składki emerytalne. To one obciążają przedsiębiorców w całej Polsce do tego stopnia, że oni już nie uciekają do innych gmin, do innych miast, ale do innych krajów. To jest problem, który nie da się rozwiązać na poziomie samorządowym. Do tego jest potrzebna siła i energia i chęć do zmian na poziomie centralnym, czyli w Sejmie i Senacie.
Każda reforma, nawet ta, która obserwujemy jej upadek, rozmontowanie od kiedy powstała, czyli 17 lat temu, jej koszt informatyzacji 3 miliardy, za koszt której moglibyśmy wysłać sondę na Marsa. To pokazuje, w jaki sposób ten system emerytalny jest patologiczny i chorobliwy. Przez te 17 lat obserwowaliśmy kilkakrotne, kilkanastokrotne nawet zmienianie zasad ustalania stawek, składek. A ostatnio nawet jak rząd sięgnął po środki zgromadzone przez OFE, co ostatecznie dobiło ten system. Każda zmiana, każda reforma systemu emerytalnego jest wymuszona przez zmiany demograficzne. Zmiany demograficzne, które są spowodowane systemem prawnym, podatkowym i także obciążeniem fiskalnym polskich naszych rodaków, polskich przedsiębiorców, polskich Polaków, którzy po prostu wzrastają już, to są nasi rówieśnicy, którzy po prostu ich nie stać na zakładanie rodzin w Polsce. To są te problemy, z którymi będziemy się zmierzać. Siła i energia, która nam towarzyszy jako wraz z młodością, która nam towarzyszy, myślę, że pozwoli nam doprowadzić do zmian w Polsce. Myślę, że rzecznik prasowy jakoś to ujmie jednym zdaniem na koniec.
Zdecydowanie mamy siłę, mamy energię, do tej energii dokładamy dużą dawkę merytoryki. Nie chcemy po prostu używać argumentu młodości, tylko chcemy pokazać, że wraz z młodością może w parze iść kompetencja. Obiecujemy Wam przede wszystkim merytoryczną, bardzo dobrą kampanię. Mam nadzieję, że zaowocuje ona świetnym wynikiem. Prawda, Tomku?
Potrafisz Polskę.
Potrafisz, Polsko.